Dziękuję. Witajcie bracia i siostry. Ja bym chciał wam opowiedzieć taką historię. W zasadzie powiedzieć wam, jak wiele możemy się nauczyć od naszych dzieci i o tym, że relacje między Bogiem a nami są bardzo podobne jak między na przykład nami, rodzicami, a naszymi dziećmi. To są takie moje odczucia i chciałbym wam właśnie o tym opowiedzieć. Jakieś 3 tygodnie temu byłem z Pawełkiem w Centrum Zdrowia Dziecka. Mieliśmy taką wizytę kontrolną po tej operacji, którą miał już prawie w zasadzie 2 lata temu, czy 1,5 roku temu. Oczywiście wszystko jest w porządku. No my tam pojechaliśmy dzień wcześniej. W związku z tym, że wizyta była bardzo wcześnie, o godzinie 9 rano, więc pojechaliśmy dzień wcześniej do mojej siostry, żeby tam po prostu przenocować. I żeby z rana jak gdyby nie spieszyć się za bardzo. No i pojechaliśmy właśnie do siostry i tam Pawełek pobawił się trochę z kotem, był bardzo zadowolony. Nawet jak wracaliśmy, to powiedział coś takiego, że tato, ja bardzo lubię jeździć do cioci Uli, bo ona zawsze ma dla mnie jakiś prezent. Ja mu nie mówiłem, po co my jedziemy do Warszawy. Nie chciałem mu jak gdyby przypominać specjalnie. I dopiero z rana, znaczy wieczorem jeszcze powiedziałem mu, że Pawełku, pojedziemy do szpitala, żeby zrobić jakieś takie badania, żeby pan doktor sprawdził serduszko. Paweł powiedział, że spoko, nie ma sprawy. No i z rana pojechaliśmy do szpitala, podjechaliśmy pod Centrum Zdrowia Dziecka, no i tam zobaczyłem, że trochę ucichł, z tyłu siedział na siedzeniu. Tam szukaliśmy dosyć sporo miejsca parkingowego i podjechaliśmy na takie miejsce parkingowe, gdzie zawsze parkowaliśmy. No i on tam sobie wszystko przypomniał, że wiedział, gdzie już jest. No i tak się obejrzałem do tyłu, a tam oczywiście już łzy jak grochy. I mówił do mnie, tato, ja tam już nie pójdę, bo tam znowu będą mi wbijać igły, znowu będą mi odrywać plastry. No wtedy sam się wzruszyłem, myślę, co tu zrobić. No i zacząłem mu tłumaczyć, że ja wiem, jak będzie ta wizyta przebiegała, że to będą tylko badania, że na początku go zmierzą, zważą, później pójdziemy do jednego gabinetu, do drugiego gabinetu, do trzeciego. On oczywiście płakał cały czas. No mówię, Pawełku, ale ja ci obiecuję, że tam nic nie będzie, że cię nie będzie bolało. On do mnie, tato, ale czy ty na pewno mi obiecujesz? Mówię, tak. Obiecuję ci, że tam się nic złego dla ciebie nie stanie. No i on tak się powoli uspokoił. Wyszliśmy z samochodu i podałem mu rękę, pytałem, Paweł, i co, idziemy? On, idziemy. I wyobraźcie sobie, że ja dopiero później sobie zdałem sprawę, że Bo wchodziliśmy do trzech gabinetów i przed wejściem do żadnego gabinetu nie było żadnego zastrzeżenia, nie było żadnego płaczu, żadnych pytań. Ja w zasadzie, tak jak później sobie się zastanawiałem, nie byłem w stanie niczego mu udowodnić i dać mu jakiejś gwarancji, że tam nic nie będzie. On po prostu polegał na moim słowie i polegał na mojej obietnicy. I tak stwierdziłem, że często mi tego brakuje, że Bóg bardzo wiele obiecuje w swoim słowie i w zasadzie wiele z tych obietnic znam na pamięć, ale często się zdarza, nie wiem jak u was, ale u mnie, że może trochę w nie wątpię, może czegoś nie widzę. Chciałbym właśnie zobaczyć usłyszeć jakieś słowo od Niego. Zawsze o tym marzyłem, żeby stać gdzieś i usłyszeć jakiś głos anioła. Ja oczywiście wierzę, że Pan Bóg, jeżeli będzie chciał, to to zrobi. No ale dziś pokazuje mi w inny sposób, że powinienem uczyć się od swego dziecka takiego bezwarunkowego zaufania w to, co obiecuje mi mój niebiański Ojciec, w to, że jak są kłopoty, to On jest blisko, że jest blisko właśnie jak moje serce jest złamane, że po prostu nigdy mnie nie porzuci, nie opuści. I wiem właśnie, że my od takich dzieci możemy w bardzo wielu wypadkach brać przykład. I jeszcze taka jedna historia o tym, że takie nasze relacje między... Możemy właśnie uczyć, poznawać Boży charakter, też obserwując relacje między nami a naszymi dziećmi, bo ja kiedyś też się mocno zastanawiałem nad tym, czy Bogu się podoba to, jeżeli ja pełniąc Jego wolę, trochę czasem marudzę, trochę czasem może nie dowierzam, może nie robię tego z jakimś wielkim entuzjazmem. I obserwując, zastanawiałem się po prostu, czy to ma wartość jakąkolwiek w Jego oczach. I pamiętam, kiedyś obserwowałem swego syna i nie pamiętam, czy prosiłem go o to, żeby posprzątał, czy o to, żeby coś zrobił, narysował, czy umył zęby. I pamiętam, że on na początku z taką niechęcią trochę, może czasem z jakimś grymasem, może trochę zaczął płakać, ale zaczął to robić. I zapytałem siebie, czy ja nie jestem z tego zadowolony, jeżeli on to robi. No i stwierdziłem, że jestem, że się cieszę, że on, pomimo tego, że przychodzi mu to z jakimś takim trochę bólem, ciężarem, może z niechęcią, ale pomimo wszystko on to robi. Stwierdziłem, <clears throat> że właśnie widać u niego szacunek do mnie, miłość i posłuszeństwo. I zdałem sobie sprawę, że Pan Bóg też wie, jakim tworem jesteśmy i też jeżeli pomimo tego, że przychodzi nam to trudno czasem, to jest to wartościowe w Jego oczach, bo On też wie, że czasem potrzebujemy trochę więcej czasu właśnie na to, żeby się pewnych rzeczy nauczyć.
Nie twierdzę, że nie powinniśmy prosić o entuzjazm. Powinniśmy prosić o to, żeby Jego wolę pełnić z radością i z uśmiechem na twarzy, ale myślę, że do tego też potrzebny jest taki pewien okres dojrzewania i zaufania Bogu, bo On jest w stanie to uczynić, że będziemy po prostu służyć z wielkim entuzjazmem i z uśmiechem. Dziękuję.